jedenastego grudnia bieżącego roku nowoczesny budynek wielorodzinny przy Karola Miarki dwadzieścia osiem w Mysłowicach zostanie oficjalnie oddany do użytku. Już wkrótce wprowadzą się tam rodziny, które zakwalifikowane są do przydziału mieszkań w zasobach M Z G K. Kto w nim zamieszka i na jakich zasadach, porozmawiam z dzisiejszym gościem, dyrektorką M Z G K, panią Małgorzatą Książek-Grelewicz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Każdy y, przydział mieszkań jest tematem kontrowersyjnym, tym bardziej, że demonstrator jest nie tylko najnowocześniejszym budynkiem mieszkalnym, komunalnym w Mysłowicach, ale też, także w Polsce. Na jakich zasadach są prowadzone przydziały?
Jeżeli chodzi o przydziały do demonstratora technologii, to faktycznie był to proces wieloetapowy. Jest tak naprawdę w tej chwili mamy wyłonione dwadzieścia cztery rodziny, które się zakwalifikowały. W głównej mierze pochodzą one z listy osób uprawnionych do zamiany i uzupełniająco również z listy osób oczekujących na przydział mieszkania. Ta kolejność też nie jest przypadkowa, bo w pierwszej kolejności staraliśmy się wziąć naszych mieszkańców, którzy mieszkają w innych zasobach, mieszkańców, których doskonale znamy, współpracujemy z nimi, więc mogliśmy też ocenić jakby całokształt tej współpracy. Jeżeli chodzi o listę przydziałową, tutaj takich możliwości nie mamy, ale też została powołana specjalna komisja weryfikacyjna, która składała się z czterech osób, to, to było dwóch pracowników M Z G K i dwóch pracowników urzędu i ta komisja odwiedziła każde tak naprawdę mieszkanie. W każdym mieszkaniu były te same elementy sprawdzane, czyli stan techniczny lokalu, stan higieniczno-sanitarny i, i różne inne jakby okoliczności jeszcze dodatkowe, które mogą mieć wpływ przy przydziale mieszkania, już konkretnego mieszkania, takie jak chociażby niepełnosprawności czy inne okoliczności, które mogą być istotne. I na podstawie tej pracy, tych wizyt, jak również wcześniejszej weryfikacji, te osoby zostały zakwalifikowane, które no, otrzymały już od nas informację, że przeszły ten cały proces pozytywnie.
Czy jakieś konkretne wytyczne były w tym zakresie przydziałów?
Tak, no przede wszystkim to od samego początku powtarzamy, do demonstratora absolutnie nie mogą trafić osoby, które miały zadłużenie kiedykolwiek w kontakcie z M Z G K. To nie chodzi o bieżące zadłużenie, ale o jakiekolwiek zadłużenie, które miały jakiekolwiek przypadki nałożenia upomnienia z jakiegokolwiek powodu. Upomnienie to już jest taka bardziej poważna restrykcja, jaką zarządca może nałożyć. To również Musiały być osoby, które współpracują z nami, jeżeli chodzi o przeglądy okresowe, o różnego rodzaju serwisy, remonty, czyli no, sprowadza się to w praktyce do tego, że po prostu wpuszczają właściciela, zarządcę, z, czy to z kominiarzem, czy, czy z elektrykiem do tego, żeby dokonać przeglądu mieszkania. No bo jak wiemy, w demonstratorze tych przeglądów i różnego rodzaju serwisowania będzie znacznie więcej niż w standardowym mieszkaniu, więc to też było bardzo ważne. No i na końcu bardzo istotna kwestia, czyli to, w jakim stanie jest utrzymane aktualnie zajmowane mieszkanie. Jako, nam jako zarządcy zależało na tym, żebyśmy odzyskali jak najwięcej mieszkań, które mogłyby się nadawać do ponownego przydziału praktycznie bez większych nakładów, najlepiej bez żadnych nakładów. I ten proces w dużej mierze się udał, ponieważ te osoby, które zostały zakwalifikowane, pozostawią nam lokale, które będzie można z kolei przekazać innym osobom oczekującym, czy to na zamianę, czy na przydział mieszkania.
W sumie w demonstratorze mamy dwadzieścia dziewięć mieszkań dwu- i trzypokojowych. Czy wszystkie mieszkania już, powiedzmy, mają lokatora?
Nie, nie wszystkie mieszkania. Mamy jedno mieszkanie przeznaczone dla osoby niepełnosprawnej, gdzie tutaj kryterium jest no, poruszanie się na wózku inwalidzkim. Ono czeka. To nie znaczy, że nie będzie obsadzone, po prostu czekamy na to, aż na liście osób uprawnionych, czy to do zamiany, czy do przydziału, pojawi się po prostu osoba, która będzie spełniała te wszystkie kryteria, o których wcześniej mówiłam. I trzy mniejsze mieszkania dwupokojowe o powierzchni około czterdziestu siedmiu metrów również czekają na przydział, czyli na osoby, które będą spełniały wszystkie te warunki.
Czy M Z G K, mimo komisji weryfikacyjnej, w jaki sposób się zabezpiecza przed, no powiedzmy, trudnym lokatorem?
Trudno się zabezpieczyć tak naprawdę w stu procentach, natomiast bardzo sprawnie i skutecznie prowadzimy procesy eksmisyjne i wydaje mi się, że ten rok w szczególności pokazuje to, że z tą eksmisją radzimy sobie bardzo dużo po tym długim okresie, bo dwuletnim ponad, kiedy eksmisje zostały wstrzymane z, na mocy przepisów covidowych. Po tym jak, jak ten zakaz został jakby już zniesiony, to naprawdę nasza skuteczność tutaj jest bardzo duża, więc myślę, że nie powinno być problemu z tym, żeby takiego mieszkańca, który nie wiem, czy przestanie płacić, czy też będzie w jakiś sposób rażąco nie przestrzegał zasad współżycia, czy, czy też norm i, i tego porządku domowego, który w tym budynku też będzie indywidualnie po prostu taki regulamin stworzony, no będziemy się po prostu z takimi najemcami rozstawali.
Kiedy publikowaliśmy na łamach naszego portalu i t v m kropka p l informacje na temat zasiedlania, pojawiło się wiele komentarzy naszych czytelników i właściwie wspólnym mianownikiem tych komentarzy było słowo patologia.
Ja może pozwolę sobie przeczytać kilka tych komentarzy. No nie jestem w stanie przeczytać wszystkich, ale wybrałam takie, myślę, że najciekawsze. Ciekawe będzie, jak demonstrator technologii zmieni się w demonstratora patologii. Kolejnym, dostanie patologia, która tylko zniszczy i nic więcej. Tak to u nas jest, że nie potrafi się rozróżnić osoby potrzebującej od, no i tutaj patusów jest takie określenie. Jakby Pani się do tego odniosła?
Znaczy przede wszystkim jest to bardzo przykre. Jest to bardzo przykre przede wszystkim w odniesieniu do tych naszych najemców, lokatorów już nowych, można powiedzieć, mieszkańców budynku, ale również dla nas samych jako, jako podmiotu, który jakby ten, te, tych przydziałów dokonuje, starając się zachować wszelkie, wszelkie standardy, wszelkie procedury. Proszę również pamiętać, że ta procedura jest nadzorowana przez Narodowe Centrum Badań i Rozwoju. To nie jest tak, że my sami możemy tutaj cokolwiek zrobić i, i, i powiedzieć, że i nikt nas z tego, nie wiem, nie rozliczy, nie sprawdzi. Nie, tutaj akurat mamy ten nadzór Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, z którego osobiście się bardzo cieszę. Natomiast jest to bardzo, bardzo krzywdzące przede wszystkim w stosunku do tych osób. My już wszystkie te osoby, te dwadzieścia cztery rodziny znamy z imienia, z nazwiska, znamy historię taką ich, ich można powiedzieć, rodzin i to są naprawdę bardzo przyzwoici, bardzo solidni lokatorzy i, i jakby w ogóle nie wyobrażam sobie, żeby w stosunku do tych osób posługiwać się tego typu terminologią. Ja myślę, że zresztą ta lista też będzie publiczna, będzie dostępna, tutaj nie ma naprawdę nic do ukrycia. Jeżeli ktoś popatrzy na, na tych ludzi, zobaczy, to przecież ci ludzie też żyją w naszym zasobie, są sąsiadami, są, są znani, to myślę, że tego typu określenia po prostu przestaną się pojawiać.
Rozumiem. Wspomniała Pani też o Narodowym Centrum Badań i Rozwoju, które też będzie miał wpływ nie tylko na przydział mieszkań, ale też na to, co będzie się działo w, w budynku przez najbliższe kilka lat. I tutaj mówię o badaniach dotyczących zużycia. Jak to, zużycia mediów. Jak to będzie wyglądało?
Tak naprawdę do badań tych, całego tego zużycia wszystkich mediów został zaprojektowany system B M S i to się będzie odbywało w dużej mierze automatycznie. System pobiera te dane, będzie pobierał te dane na bieżąco, będzie je przesyłał, będzie możliwość generowania różnego rodzaju raportów i na podstawie danych z tego systemu będzie można obserwować pewne trendy, pewne, pewne tendencje, nie tylko w zakresie zużycia mediów przez poszczególne osoby, bo to jest jeden jakby aspekt badawczy, ale również w tym znaczeniu, że mamy pewne systemy zamontowane i kwestia ich wydajności. Będą Państwo mogli zauważyć, no myślę, że dopiero w lecie w, peł-, w pełnej okazałości, same panele fotowoltaiczne zostały zamontowane w trzech różnych miejscach. To jest południowa elewacja budynku, to będzie carport na parkingu, ale również część na działce, która jest naprzeciwko. W związku z tym to też będzie podlegało badaniom. Z którego z tych punktów otrzymujemy najwięcej energii, będzie to analizowane pod kątem posadowienia tych paneli, które są najbardziej wydajne, więc tam jest bardzo wiele elementów, które będą podlegały właśnie ocenie i badaniu.
To pierwszy taki budynek w Mysłowicach. Czy podobne inwestycje będą planowane w najbliższych latach?
Tak, ja nie ukrywam, że wieloletni program gospodarowania zasobem mieszkaniowym, który no niestety nie znalazł akceptacji podczas ostatniej sesji Rady Miasta, no przewidywał cały szereg inwestycji, nie tylko remontowych, polegających na termomodernizacji budynków, ale również budowę nowego budynku lub budynków na działce, która została wskazana pod budownictwo komunalne, czyli na działce miejskiej przy ulicy Hucie, Huty Amalii i Mieszka Pierwszego. Tam jest działka, na której też możemy potencjalnie taki budynek wybudować. Bardzo byśmy chcieli to zrobić. Są możliwości, są duże możliwości dofinansowania tego typu inwestycji, więc ja mam nadzieję, że taki drugi tego typu budynek, podobny, może nie dokładnie taki sam, ale podobny powstanie w Mysłowicach.
No i też była kiedyś mowa o budownictwie komunalnym na rynku. I tutaj może już zostawmy temat budynków, ale jak już jesteśmy przy rynku, chciałam się zapytać, co z Rura Parkiem? Kiedy jest szansa na to, że on zniknie?
Rura Park, mam nadzieję, że zniknie, jak tylko uda się wykupić działkę, którą cały czas czekamy na rozstrzygnięcie spraw regulacji stanu prawnego tej prywatnej działki, którą chcemy kupić.
A od czego to zależy?
Gdyby no, od spraw sądowych, które właściciele, jest ich bardzo wielu, prowadzą, więc mam nadzieję, że uda się szczęśliwie tamte sprawy regulacji tytułu prawnego sądowne przeprowadzić. One już dosyć długo trwają, więc no jest, jest ku temu powód, żeby spodziewać się, że, że powinny już zmierzać do końca. Gdyby się udało wykupić te działki, to tak naprawdę to jest kwestia zabezpieczenia wkładu własnego. Mówimy na razie o tym pierwszym etapie, czyli o tym elemencie mieszkaniowo-usługowym, bez, bez tego kwartału, bez tego drugiego obiektu kultury, bo, bo tutaj zdecydowanie trudniej jest środki pozyskać. Natomiast na tą zabudowę mieszkaniowo-usługową w tej chwili są bardzo duże możliwości pozyskania dofinansowania, nawet do dziewięćdziesięciu pięciu procent kosztów. Więc myślę, że te szanse są znacznie lepsze niż kiedykolwiek indziej, bo, bo ta mieszkaniówka jest w tej chwili bardzo mocno dofinansowywana. No tylko niestety trzeba zabezpieczyć wkład własny, co przy tak dużej inwestycji, no też to, to, to nie są małe kwoty.
Mhm. I rozumiem, że y, najpierw działka, sprawy sądowe, potem usunięcie Rura Parku.
I znaczy najpierw działka, znaczy usunięcie Rura Parku to jest, to jest akurat w tym wszystkim najprostsze.
To ja wiem, ale jakoś mimo wszystko nie znika.
To jest może bardzo symboliczne, bardzo symboliczne wydarzenie, ale to od, od strony takiej technicznej to jest najprostsze, natomiast ono musi być połączone z, już z projektem budowy nowego budynku. Mamy już całą dokumentację gotową do, do przetargu w trybie zaprojektuj i wybuduj, więc jakby ta dokumentacja jest gotowa. Natomiast no, bardzo nie chcielibyśmy tego, tej inwestycji rozpoczynać właśnie bez, bez możliwości zabudowy tej działki, która w taki bardzo niefortunny sposób wchodzi w nasze działki, więc byłaby to taka zabudowa bardzo niepełna, ale jeżeli nie będzie takiego wyboru, jeżeli nie uda się tej działki kupić, no to oczywiście będziemy próbowali to zabudować na naszych działkach.
Rozumiem. A jeszcze wracając do demonstratora, kiedy możemy spodziewać się pierwszych lokatorów?
Tak jak już pani redaktor wspomniała, jedenastego mamy takie bardziej uroczyste otwarcie połączone z, ze spotkaniem w Urzędzie Miasta, z, z taką konferencją. Natomiast pierwsi lokatorzy będą się mogli wprowadzić dopiero po przejściu cyklu szkoleń. Chciałabym, żeby pierwsze szkolenie takie ogólne, wstępne odbyło się jeszcze w grudniu. Mamy bardzo niewiele czasu, bo tak naprawdę ten tydzień pomiędzy, no przed świętami tak naprawdę. No następne szkolenia pewnie odbędą się na początku stycznia i myślę, że druga połowa stycznia to jest dopiero realnie czas, kiedy mieszkańcy się będą mogli wprowadzić. Też będzie to ostatnie szkolenie, to będzie takie szkolenie już w mieszkaniu z obsługi właśnie między innymi systemu B M S, więc to też logistycznie jest bardzo duże przedsięwzięcie, bo z każdym najemcą trzeba w mieszkaniu na miejscu pokazać, jak to wszystko funkcjonuje, jak to obsługiwać, więc no to jest jeszcze duże, duże przedsięwzięcie logistyczne.
Rozumiem. Bardzo dziękuję za wyjaśnienie wszystkiego. A moim i Państwa gościem była pani Małgorzata Książek-Grelewicz, dyrektorka M Z G K.